Cześć, witam i zapraszam na kolejny odcinek Historii na Szybko. Dziś dowiemy się między innymi o zmianie planów sukcesyjnych Ludwika Węgierskiego, śmierci cesarza, czy też o pierwszych działaniach młodego Jagiełły. W roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym siódmym zmarł wielki książę litewski Olgierd. W czasie swego panowania koncentrował się na polityce wschodniej, znacząco rozszerzając terytorium Litwy na tereny Rusi, będące wcześniej pod zwierzchnictwem Złotej Ordy. Jego przeciwnikami byli wciąż potężni Tatarzy oraz państwo moskiewskie. Większość północnych ruskich księstw była trybutariuszami Złotej Ordy, jednak dominującą pozycję wśród nich budowali właśnie książęta moskiewscy. Podczas gdy Olgierd koncentrował się na wschodzie, zachodnią część kraju oraz obronę przed groźnymi krzyżakami powierzył swemu bratu, Kiejstutowi. Zmarły wielki książę pozostawił wielu synów, jednak na następcę mianował potomka z drugiego małżeństwa z twerską księżniczką Julianą, piętnastoletniego Jagiełłę. Wciąż potężny Kiejstut uznał zwierzchnictwo swego bratanka i wziął go w opiekę. Taki obrót spraw nie spodobał się jednak licznym innym braciom Jagiełły, zwłaszcza najstarszemu, Andrzejowi. Powstałe na Litwie zamieszanie postanowił wykorzystać Ludwik Węgierski, żądny rewanżu za litewski najazd z poprzedniego roku. Zebrał on polskie rycerstwo, posiłki zapewnione przez Władysława Opolczyka oraz śląskich książąt Strzelców i Oleśnicy. Wyprawa zakończyła się sukcesem i odzyskaniem zarówno ziemi chełmskiej, jak i bełskiej. Jerzy Narymuntowicz raz jeszcze poddał się polsko-węgierskiemu królowi, jednak utracił dawne lenna, otrzymując jedynie Lubaczów. Tymczasem na Litwie Andrzej Garbaty otwarcie wystąpił przeciwko Jagielle celem zdobycia tytułu Wielkiego Księcia. Wkrótce zmuszony był zbiec z rządzonego przez niego Połocka do wroga jego ojca, a więc do Moskwy. Panujący tam książę Dymitr Doński postanowił wesprzeć pretendenta zbrojnie, organizując wyprawę. W kryzysowej sytuacji młody Jagiełło postanowił zawrzeć rozejm z Ludwikiem Węgierskim, akceptując utratę ziem chełmskiej i bełskiej. Rozpoczął też pertraktację z wrogo nastawionym zakonem krzyżackim, które doprowadziły do zawarcia rozejmu w tysiąc trzysta siedemdziesiątym ósmym roku. W roku kolejnym Andrzej wkroczył z moskiewskimi wojskami na Litwę. Jednak koniec końców, dzięki wsparciu Kiejstuta i sprawnej dyplomacji, Jagiełło utrzymał się na tronie.
Po rzezi Węgrów w Krakowie i opuszczeniu Polski przez Elżbietę Łokietkównę, Ludwik potrzebował nowego namiestnika. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym ósmym roku wybrał na polskiego wielkorządcę swego zaufanego sługę, Władysława Opolczyka. Był on piastowskim księciem, znał język polski i sprawdził się wcześniej jako węgierski palatyn, dyplomata i zarządca Rusi Halickiej. Polskie rycerstwo, głównie z Wielkopolski, zdawało sobie jednak sprawę, że Władysław reprezentowałby przede wszystkim węgierskie interesy. Wielu nie chciało córki Ludwika Węgierskiego na polskim tronie po jego śmierci, a Opolczyk jako wielkorządca mógłby taką sukcesję ułatwić. W marcu zorganizowano zjazd w Gnieźnie, na którym szlachta, powołując się na przywilej koszycki, odmówiła uznania go za namiestnika. Jego zdecydowanym oponentem był na przykład Bartosz z Wesemborga, który nawet najechał na jego ziemię w okolicach Olesna. We wrześniu wobec silnej opozycji Ludwik Andegaweński odwołał Władysława Opolczyka ze stanowiska regenta. Później powołał w jego miejsce kolegium złożone z polskich urzędników, które nie budziło już takich kontrowersji. W skład Rady Regencyjnej wszedł między innymi Sędziwój z Szubina. Opolczyka zasmucić musiała także kolejna decyzja jego króla, a więc odebranie zarządu nad Rusią. Ziemia halicko-włodzimierska znalazła się pod rządami węgierskich starostów i de facto przeszła z Polski do Węgier. Aby osłodzić mu utratę dwóch ważnych stanowisk, Ludwik nadał Władysławowi kolejne lenna w Polsce, a więc Bydgoszcz, Inowrocław, Gniewkowo i ziemię dobrzyńską. Tą ostatnią nabył jednak dopiero w tysiąc trzysta siedemdziesiątym dziewiątym roku, po wykupieniu jej od wdowy po Kaźku Słupskim Małgorzaty. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym ósmym roku zmarł król Czech i cesarz Karol czwarty. Jeszcze przed śmiercią wyznaczył swego najstarszego syna, Wacława, na głównego następcę, koronując go nawet na króla Niemiec. Nie dał jednak siedemnastolatkowi łatwego zadania, bowiem nadał wiele innych ziem swym licznym krewniakom. Wacław czwarty objął czeski tron, jednak jego władza była słaba. Zgodnie z wolą ojca utracił władzę w Brandenburgii na rzecz młodszego brata Zygmunta. Inny brat, Jan, otrzymał lenno w Zgorzelcu, zaś księstwo Luksemburga przypadło jego wujowi, także Wacławowi. Tymczasem faktyczną władzę na Morawach przejęli jego kuzyni, Prokop i Jodok. Nie posiadał więc władzy porównywalnej z tą jego potężnego, zmarłego ojca. Co zaś się tyczy jego brata, Zygmunta, to dziesięciolatek został wysłany z Brandenburgii na Węgry, tak aby poznać tamtejszy język i obyczaje. Przypomnijmy, że miał on poślubić drugą córkę Ludwika Węgierskiego, Marię.
Pod koniec tysiąc trzysta siedemdziesiątego ósmego roku zmarła najstarsza córka Ludwika Węgierskiego, Katarzyna. W zamyśle króla miała ona przejąć władzę zarówno na Węgrzech, jak i w Polsce, utrzymując unię personalną. Dzięki zaręczynom z francuskim królewiczem mogłaby się także ubiec o roszczenia do Królestwa Neapolu czy hrabstwa Prowansji. Wobec jej śmierci Ludwikowi pozostały dwie córki, Maria i Jadwiga. Przypomnijmy, że starsza z nich, Maria, była zaręczona z Zygmuntem Luksemburskim, młodym margrabią Brandenburgii. Król postanowił właśnie jej pozostawić polski tron. W praktyce oznaczałoby to więc powstanie polsko-brandenburskiej Unii Personalnej. W tysiąc trzysta siedemdziesiątym dziewiątym roku przedstawiciele polskiej szlachty i duchowieństwa zostali wezwani na zjazd do Koszyc, aby zaakceptować Marię jako przyszłą władczynię Polski. Budziło to opór części rycerstwa, zwłaszcza z Wielkopolski, które być może nie chciało zawiązania się Unii z Brandenburgią. Jeżeli wierzyć kronice Jana z Czarnkowa, który, jak należy zaznaczyć, był przeciwnikiem węgierskich rządów, Ludwik miał wymusić uznanie Marii przez polską delegację poprzez zamknięcie bram miasta i faktyczne ich uwięzienie. Tymczasem najmłodsza córka, Jadwiga, miała przyjąć tron węgierski. Jeszcze w tysiąc trzysta siedemdziesiątym piątym roku Ludwik zaplanował jej mariaż z synem księcia Austrii, Wilhelmem Habsburgiem. W roku tysiąc trzysta siedemdziesiątym ósmym ośmiolatek i czterolatka wzięli swego rodzaju ślub, zwany sponsalia de futuro. Była to kanoniczna forma zaręczyn pomiędzy dziećmi, która miała jednak formę faktycznego ślubu. Małżeństwo takie musiałoby być przypieczętowane jego skonsumowaniem po osiągnięciu przez małżonków pełnoletności, bez potrzeby ponownej ceremonii. Węgry miałyby więc być połączone unią personalną z Austrią. Gdyby któraś ze stron zerwała porozumienie, to musiałaby wypłacić olbrzymie odszkodowanie w wysokości dwustu tysięcy florenów. Zaślubiny zostały potwierdzone przez węgierskich i polskich możnych podczas zjazdu w Zwoleniu w tysiąc trzysta osiemdziesiątym roku. Po zawarciu dziesięcioletniego rozejmu z zakonem krzyżackim, głównym wrogiem Litwy stała się Moskwa, popierająca roszczenia brata Jagiełły, Andrzeja Garbatego. Tymczasem pomiędzy młodym wielkim księciem a niemal osiemdziesięcioletnim Kiejstutem pojawiły się napięcia. Powodem tego mogła być spora autonomia, którą cieszył się Kiejstut, bądź też różnice światopoglądowe. Stary Kiejstut zdecydowanie obstawał przy pogaństwie, zaś młody Jagiełło mógł chcieć przyjąć chrzest, aby zmodernizować kraj. Innym powodem napięć mogła być także postać rodzonego brata Jagiełły, Skirgiełły, który był jego bliskim doradcą i współpracownikiem. Tuż po zawarciu rozejmu z Krzyżakami w Trokach w tysiąc trzysta siedemdziesiątym dziewiątym roku Skirgiełło odbył podróż do Prus.
Kolejnego roku doszło do zawarcia tajnego paktu pomiędzy Jagiełłą a wielkim mistrzem Winrychem von Kniprode. Traktat zawarty w Dawidyszkach pozwalał Krzyżakom na najeżdżanie ziem Kiejstuta bez interwencji ze strony Jagiełły. Jagiełło mógłby jednak przyjść stryjowi z pomocą, gdyby najazd był zbyt groźny, a jego bierność wyglądała podejrzanie. Zabezpieczywszy zachodnią flankę, Jagiełło zawarł następnie sojusz z chanem Złotej Ordy, Mamajem, który wymierzony był w Moskwę. Jeszcze w tysiąc trzysta osiemdziesiątym roku doszło do bitwy na Kulikowym Polu. Chcący zrzucenia mongolskiego jarzma Dymitr Doński poniósł straszliwe straty, jednak zdołał rozgromić wojska tatarskie. Co prawda Jagiełło zebrał spore siły i był nawet w okolicy, jednak z niejasnych do końca przyczyn nie dołączył do starcia. Bitwa ta była punktem zwrotnym w historii Rosji. Co prawda chanowie Złotej Ordy otrzymywali trybut przez jeszcze kolejne sto lat, to jednak wydarzenie to było początkiem wzrostu potęgi państwa moskiewskiego. W tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku Krzyżacy dwukrotnie najechali na ziemię Kiejstuta. Zgodnie z traktatem w Dawidyszkach Jagiełło nie interweniował. W sierpniu tego roku Kiejstut dowiedział się jednak o tajnym porozumieniu od krzyżackiego komtura Ostródy, co oczywiście wywołało jego gniew. Wkrótce potem Jagiełło ruszył na Połock, który wciąż uznawał zwierzchność Andrzeja Garbatego, aby osadzić tam Skirgiełłę. Jego nieobecność wykorzystał jego wuj, który z zaskoczenia zajął stolicę Litwy. Następnie wziął powracającego do Wilna Jagiełłę do niewoli. Kiejstut zmusił go do zrzeczenia się tytułu Wielkiego Księcia oraz uznania jego syna, Witolda, za prawowitego następcę. Po złożeniu przysięgi wierności Jagiełło odzyskał wolność oraz niewielkie posiadłości w Witebsku i Krewie. Co zaś się tyczy Kiejstuta i Witolda, to ponowili otwartą wojnę z zakonem krzyżackim, najeżdżając jeszcze w tysiąc trzysta osiemdziesiątym pierwszym roku na Prusy. Okej, to tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Wielkie podziękowania także dla wspierających kanał patronów na Patreonie.